Powiedz mi, czemu gasisz światło przed prysznicem? I dlaczego już nie patrzysz w lustro po przebudzeniu? I nie chodzi o lustro, chodzi o konfrontację z tym, kim się stałeś i o to, że nie jesteś zadowolony z tego, co widzisz na co dzień. W dzisiejszym filmie pogadamy o czymś, o czym faceci prawie nigdy nie mówią na głos. O tym, jak ciało staje się lustrem twoich wyborów i jak to odzyskać i zrobić to dla siebie, a nie dla atencji. I pokażę Ci, dlaczego unikasz swojego odbicia i kiedy to się zaczęło, jak ciało wpływa na Twoją pewność siebie, relacje, seksualność i co się dzieje, gdy to ignorujesz i jak to niszczy nie tylko sylwetkę, ale też i psychikę. I jak wrócić do formy bez obsesji w sposób, który odbudowuje szacunek do siebie. Ale uwaga, ten film może Cię zaboleć, więc jeżeli masz jakieś słabe nerwy, to wyjazd, bo nie będziemy owijać w bawełnę. I to nie jest film o kaloriach, to jest film o tobie, o tym, co widzisz, a raczej o tym, czego wolisz nie widzieć. Ja nazywam się Adrian Wyszomirski, jestem trenerem personalnym i pomagam facetom po trzydziestce zrzucić brzuch, odzyskać energię i znowu być dumnym z tego, co widzą w lustrze. A jeżeli nie pamiętasz, jak to jest spojrzeć w lustro bez odrazy albo obojętności, to zostań ze mną do końca tego filmu, bo to nie będzie tylko analiza, tylko to będzie mapa plus wyjście z tego, co cię przygniata. I zaraz pokażę ci pierwszy moment, w którym zaczynasz unikać swojego odbicia i nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. I zaczynamy od punktu pierwszego, czyli lustro nie kłamie, ale ty wolisz nie patrzeć. Gaszę światło, zanim zdejmę koszulkę. Nie patrzę w lustro, tylko na szybko zerknę, żeby się ogolić. To nie jest przypadek, tylko mechanizm obronny, bo lustro nie kłamie, a ty po prostu nie chcesz zobaczyć prawdy. Faceci po trzydziestce często nie unikają luster z próżności, tylko z bólu, bo coś pękło. I nie chodzi o dwa kilogramy więcej, chodzi o to, że nie poznajesz faceta, którym się stałeś. Kiedyś patrzyłeś z dumą, dziś z obojętnością albo z niechęcią. I to nie jest tylko brzuch, to jest symbol, że coś się w życiu rozjechało, że forma ci uciekła razem z poczuciem kontroli. I właśnie wtedy zaczynasz gasić światło przed lustrem, nie zdejmować koszulki na plaży, zapinać pas trochę wyżej, żeby nie było widać brzucha. To boli, ale nie fizycznie, tylko to jest ból tożsamości, bo lustro mówi: patrz, kim jesteś teraz. I zaraz ci pokażę konkretne momenty, w których to się zaczyna. I czasem jeden wieczór, jedno zdjęcie, jedno spojrzenie partnerki wystarczy. Drugi punkt, czyli jak to się zaczyna. Momenty, w których zaczynasz unikać swojego odbicia, bo to nie dzieje się nagle. To nie jest tak, że pewnego dnia przestajesz patrzeć w lustro. To są małe sygnały, czyli przeglądasz stare zdjęcia i widzisz, że coś ci uciekło. Na plaży wolisz siedzieć w koszulce, omijasz lustra w galeriach, windach, sklepach odzieżowych i patrzysz tylko od szyi w górę. I nie mówisz tego nikomu, bo w środku masz narrację: nie jestem kobietą, żeby przejmować się wyglądem, albo to nie jest ważne, bo mam inne sprawy. Ale gdzieś pod tym wszystkim jest wstyd, cichy, schowany, ale prawdziwy i bardzo bolesny. I nie chodzi tylko o wygląd. Chodzi o to, że przestajesz się ze sobą utożsamiać. Patrzysz I nie widzisz gościa, którym chciałeś być. Bo ciało to nie tylko mięśnie czy tłuszcz, tylko to są twoje wybory, twój styl życia, twoje wartości odbite w lustrze. I nagle każde odbicie staje się konfrontacją z tym, co odkładasz od miesięcy, z tym, czego unikasz, mówiąc później się za to zabiorę. A teraz pokażę ci, dlaczego to wszystko boli tak mocno i dlaczego twoje ciało to coś więcej niż wygląd. Bo to jest obraz twojej tożsamości i tego, czy nadal trzymasz ster w rękach. I przechodzimy do punktu trzeciego, czyli ciało jako lustro tożsamości. Bo twoje ciało to nie tylko wygląd, tylko to komunikat. Komunikat, czy jesteś w kontroli, czy masz dyscyplinę, czy szanujesz siebie na co dzień, a nie tylko od święta. Bo ciało pokazuje prawdę, bo ciało to efekt codziennych wyborów, relacji z jedzeniem i relacji ze sobą. I jeżeli nie trenujesz, nie ruszasz się i jesz byle jak i śpisz po pięć godzin, to nie chodzi tylko o fałdę na brzuchu, tylko to jest twój styl życia odciśnięty w lustrze. I wtedy dzieje się coś trudnego, bo patrzysz w lustro i nie rozpoznajesz siebie. Czujesz się, jakby ciało należało do kogoś innego, jakbyś zgubił wersję siebie, którą znałeś. I nawet nie chodzi o sześciopak, tylko o poczucie, że to ja jestem tym facetem. Bo kiedy ciało przestaje odzwierciedlać tożsamość, to w głowie robi się rozjazd. I to boli bardziej niż każda liczba na wadze. I zaraz pogadamy o czymś jeszcze trudniejszym, o emocji, której faceci prawie nigdy nie nazwą na głos, a która po cichu niszczy ich relacje, pewność siebie i seksualność. Punkt czwarty, czyli wstyd, którego faceci nie nazwą. Faceci nie mówią, że się wstydzą, oni po prostu uciekają. Nie czujesz się atrakcyjny? To nie powiesz przecież tego na głos, no nie? Zamiast tego dystans w relacji, mniej inicjatywy, więcej wymówek. Seksualność? Jeżeli nie czujesz się dobrze we własnym ciele, to tracisz moc, nie fizyczną, ale mentalną, czyli coś dużo ważniejszego. W związkach to widać. Mniej zbliżeń, mniej kontaktu wzrokowego, mniej pewności siebie, więcej unikania, częściej boli głowa i to nie dlatego, że nie kochasz swojej partnerki, tylko dlatego, że nie lubisz samego siebie. A jak jesteś sam, to jest jeszcze trudniej, bo nie masz luster, ale masz myśli w głowie, ciszę i to uczucie, że nie masz się w ogóle za co szanować. Ale wstyd nie wygląda jak w filmie, nie ma łez. Wygląda tak. Ciągłe odkładanie zmian, impulsywne jedzenie, niechęć do siebie i wieczne zacznę od poniedziałku. A teraz pokażę ci, co się dzieje, kiedy ten stan trwa za długo. Bo wstyd, który nie zostaje przełamany, zamienia się w, zo- w zobojętnienie. I wtedy zaczynasz dryfować. Piąty, czyli co się dzieje, gdy ignorujesz temat za długo. Jest okej jak jest. Mam ważniejsze sprawy. To nie jest mój priorytet. Brzmi znajomo? To mechanizmy obronne. Tak faceci radzą sobie z bólem, którego nie chcą czuć na co dzień. I co się dzieje dalej? Nie dzieje się w sumie nic, ale właśnie to nic rozsypuje ci życie kawałek po kawałku. Najpierw przestajesz przejmować się tym, co widzisz, potem przestajesz się przejmować to, kim jesteś, brzuch rośnie, energia spada, w głowie coraz częściej pojawia się myśl, kiedyś to się jakoś ogarnie, ale się nie ogarnia. I potem przychodzi zdjęcie z wakacji, albo moment, gdy nie możesz dopiąć spodni, albo wzrok twojej partnerki, którego nie umiesz zinterpretować. I wtedy nagle jest szok, ale nie dlatego, że coś się wydarzyło, tylko dlatego, że od lat nic się nie wydarzało. I zaczyna się dryf. Nie masz kierunku, celu, steru i nie chodzi tylko o ciało, chodzi o to, że gubisz samego siebie. Ale teraz masz szansę to zatrzymać. I nie potrzebujesz rewolucji, bo wystarczą ci trzy konkretne kroki, które pokażę ci już za chwilę. I przechodzimy do punktu szóstego, czyli jak odzyskać kontrolę, trzy konkretne kroki. To nie będzie rewolucja, tylko realny ruch do przodu. Czyli pierwsza rzecz, zrób brutalny rachunek sumienia. Stań nago przed lustrem, bez światła i bez żadnych filtrów. Nie oceniaj się, tylko po prostu zobacz prawdę. I to nie ma być kara, tylko to ma być moment, w którym odzyskujesz ster. Druga rzecz, czyli zmień narrację. Ciało to nie wróg, tylko to sprzymierzenie. Nie musisz swojego ciała nienawidzić, żeby je zmienić. Traktuj je jak narzędzie, które ci służy. W pracy, w relacjach, w seksie i w życiu codziennym. Bo im lepiej o nie zadbasz, tym bardziej odzyskasz szacunek do siebie i efektywność w wyżej wymienionych sferach. Trzecia rzecz, najważniejsza i najtrudniejsza. Małe kroki, ale codziennie. Trening na start dwadzieścia trzydzieści minut, od jednego do trzech razy w tygodniu. Jedzenie? Prosty plan z trzema posiłkami, bez głodówek i z jednym posiłkiem dla głowy. Sen? siedem godzin dziennie, minimum o stałych porach. Ruch? Codzienne spacery, codzienna aktywność, osiem do dziesięciu tysięcy kroków, bez, nawet bez siłowni. I to nie jest wyścig, tylko to jest proces odzyskiwania twojej tożsamości. Bo forma to nie jest sześciopak, tylko to świadomość, że wracasz do steru i że robisz swoje i że dowozisz robotę. A teraz ostatnia najważniejsza rzecz, gdzie nie chodzi o bycie idealnym, tylko chodzi o to, żeby znowu chcieć spojrzeć w lustro. I lecimy do finału, czyli siódmy punkt. Nie chodzi o idealne ciało, chodzi o to, żebyś znowu chciał spojrzeć w lustro. I nikt nie każe ci tutaj być kulturystą. Nie musisz mieć osiem procent tłuszczu i klaty jak z okładki, ale musisz mieć jedno, poczucie, że to ty trzymasz ster, że nie dryfujesz, że codziennie, nawet jak nie jest idealnie, robisz coś dla siebie. Lustro nie ma być wrogiem, ma być przypomnieniem, że wracasz do siebie. I kiedy znowu spojrzysz w to lustro, to nie zobaczysz idealnego ciała. Zobaczysz gościa, który wrócił na właściwy tor i dowozi rezultaty. I to będzie moment, w którym poczujesz znowu siłę, poczujesz kontrolę, poczujesz, że jesteś sobą, a nie cieniem siebie. A jeżeli nie wiesz, od czego zacząć, jeżeli nie chcesz znowu cisnąć dwa tygodnie i się rozsypać, to mam dla ciebie rozwiązanie. Program Redukcja Pro. osiemdziesięcioośmiodniowy proces, w którym pomogę ci zrzucić sześć do dwunastu kilogramów, pomogę ci odzyskać energię, sprawczość i dumę z siebie. Oczywiście bez cardio i bez głodówek. Skierowany specjalnie do facetów po trzydziestce. Jak masz mniej lat, to się nie zgłaszaj. Umów rozmowę, link znajdziesz poniżej. I to jest pierwszy krok, żeby znowu spojrzeć sobie w oczy i żeby się nie wstydzić. A jeżeli chcesz jeszcze mocniej wejść w temat psychiki i ciała, to koniecznie obejrzyj mój film Psychologia brzucha, jak stres i presja trzymają cię przy jedzeniu. Tam pokażę ci, dlaczego brzuch to nie zawsze kalorie, tylko napięcie, którego nawet nie umiesz nazwać.